Okres świąt Bożego Narodzenia to piękna chrześcijańska tradycja. Jest to również święto rodziny i pojednania, bo spotykamy się w atmosferze wzajemnej życzliwości, aby złożyć sobie życzenia, dzielić się opłatkiem oraz wzajemną miłością i dobrą energią. Z tej okazji życzę Wam wszystkim przede wszystkim zdrowia, dużo sił i motywacji do tego, aby wszystkie życzenia zostały zrealizowane. Okres Nowego Roku to również czas podsumowań i nowych planów na przyszłość. Jestem przekonany, że w przyszłym roku czekają nas nowe wyzwania, dlatego życzę sobie i Wam dobrej energii do tego, aby im sprostać, dużo sił do dalszego budowania piękna naszej nałęczowskiej ojczyzny.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia spokojnych, wesołych, pełnych nadziei świąt, wszelkiej pomyślności oraz wspaniałych chwil, spełnionych marzeń oraz czasu spędzonego w ciepłej, rodzinnej atmosferze.
Zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt w atmosferze wzajemnej życzliwości i realizacji nowych planów w nadchodzącym 2024 roku. Wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt.